Jacek Raubo, to jest skaner InfoSecurity24, prosto z targów Granice 22. Dzisiaj Państwa i moim gościem będzie pan profesor doktor habilitowany inżynier Mariusz Zdrojek, Politechnika Warszawska, a tematem będzie przykład rozwiązywania problemu ochrony przed promieniowaniem elektromagnetycznym na przykładzie nauki dla granic. Ma pan profesor dzisiaj wystąpienie, które zapewne zaintryguje wielu i chciałem się o nie dopytać. Jest ono zatytułowane Nauka dla granic, przykład rozwiązywania problemu ochrony przed promieniowaniem elektromagnetycznym. Czym jest to promieniowanie elektromagnetyczne i dlaczego jest powiązane z bezpieczeństwem granic?
Mówiąc krótko, promieniowanie elektromagnetyczne to jest coś, co każde urządzenie elektroniczne emituje, celowo lub niecelowo. Celowym sygnałem na przykład jest telefonia komórkowa i sygnały telekomunikacyjne, a niecelowym to są na przykład różnego rodzaju szumy, które generowane są przez dyski twarde czy turbiny wiatrowe. I te promieniowanie elektromagnetyczne oddziałuje z innymi urządzeniami elektronicznymi, bardzo często powodując ich wadliwe działanie lub w skrajnych przypadkach nawet niszczenie elektroniki. Dlatego walka z takim promieniowaniem elektromagnetycznym, tym niechcianym, jest bardzo istotna. Problem jest znany od wielu lat, stosowane są różnego rodzaju rozwiązania klasyczne. Takim świetnym przykładem, jeśli chodzi o materiał, który chroni nas przed promieniowaniem elektromagnetycznym, jest kawałek metalu. Takie kawałki metalu mamy na przykład w telefonach, w komputerach, które chronią właśnie te wrażliwe elementy elektroniczne. Ale to nie całość historii, dlatego że promieniowanie elektromagnetyczne to też jest kwestia bezpieczeństwa, to jest kwestia wykrywania obiektów przez radary, radiolokacji i w tym kontekście problem łączy się właśnie z przeciwdziałaniem takiemu zjawisku, żeby nie dać się wykryć, nie dać wykryć.
No szczególnie patrząc na dzisiejszą problematykę bezpieczeństwa granic, gdzie przeciwnik patrzy, słucha i stara się bezpośrednio oddziaływać na nas.
Dokładnie.
Czy Polska ma jakiś wyjątkowy pomysł na przeciwdziałanie tego typu zagrożeniom?
No myślę, że tak. Myślę, że ten pomysł urodził się tutaj na Politechnice Warszawskiej, w Cezamacie, na Wydziale Fizyki, gdzie Zaproponowaliśmy właściwie już nowy materiał, który ma nowe, szczególne właściwości w kontekście właśnie ochrony przed promieniowaniem elektromagnetycznym i działa inaczej niż ten metal, o którym przed chwilą wspomniałem, bo przede wszystkim jest dużo lżejszy i przede wszystkim pochłania to promieniowanie elektromagnetyczne w przeciwieństwie do wszelkich metali, które to promieniowanie odbijają i przenoszą, prawda, problem w inne miejsce, co nie zawsze jest dobrym rozwiązaniem.
No właśnie, co potrzeba, żeby ten pomysł, ten projekt rozwinął się na tyle, żebyśmy mieli skalę oddziaływania również na służby mundurowe, wojsko, właśnie w tych trudnych miejscach, takich jak granica?
Ja myślę, że tak. Pomysł jest, mamy zabezpieczoną własność intelektualną, czyli patenty. To, czego brakuje, jak pewnie bardzo prosto się domyśleć, to są inwestycje w to, żeby to, co robimy w małych seriach i pokazujemy, że działa, można było właśnie sprzedawać, produkować w ilościach potrzebnych przemysłowi czy właśnie wspomnianym służbom. Nasza technologia od samego początku była pomyślana w ten sposób, że ma być tania. Więc wszystkie kroki w rozwijaniu tej technologii były zawsze zderzane z tym, dobrze, ile to będzie kosztować. To jest ważne w kontekście aplikacji, bo jeśli to by było za drogie, no to nie ma sensu, prawda? Więc myślę, że mamy coś takiego, opowiem o tym więcej, a kluczem, już kończąc wywód, jest zastosowanie w tych materiałach do ochrony grafenu płatkowego, polskiego grafenu, który tu jest wytwarzany w Warszawie, na Politechnice Warszawskiej. Używamy go właśnie do stworzenia tego nowego materiału, kompozytu grafenowego. Już zdradzę, jak nazywa się materiał, który właśnie ma funkcjonalność, o której rozmawiamy.
Panie profesorze, narosło dużo pewnych stereotypów, mitów wokół grafenu. Czy to rzeczywiście jest taki materiał, który zmienia zasady gry?
To jest materiał, który ma niezwykłe właściwości. On faktycznie zmienia zasady gry. Faktycznie również te mity w Polsce w przestrzeni medialnej bardzo często się przewijają.
No stał się bohaterem mediów, no nie da się ukryć.
To prawda, ale i ten antybohater właściwie, bo tak bym go trochę nazwał, spowodował, że myślenie w Polsce o grafenie jest trochę ograniczone, patrzy się na niego pod trochę nieprzyjaznym kątem, ale podam kontrprzykład. To tylko u nas tak wygląda. Cały świat pędzi z inwestycjami dotyczącymi aplikacji grafenowych jak szalony. Jesteśmy naprawdę daleko w tyle. Gałęzie technologii, nie tylko ta, o której dzisiaj rozmawiamy, są tak ogromne i tam, gdzie zastosowany może być grafen, jest tyle w tej chwili możliwości, opcji. Nawet takie wielkie koncerny jak Samsung, Nokia, Airbus mają już w swoim portfolio wiele patentów na wykorzystanie właśnie grafenu.
I rozwieją tą technologię naprawdę w szaleńczym tempie. U nas no, to wygląda jak wygląda, ale jestem dobrej myśli, że w końcu ktoś dostrzeże potencjał. Wiele rzeczy już dobrych dzieje się w Polsce, wiele jest firm, które zaczynają raczkować i próbują wdrożyć rozwiązanie grafenowe, jak choćby to, o którym rozmawiamy dzisiaj.
No właśnie, panie profesorze, na sam koniec dopytam się o potencjalne zastosowanie, bo mówił pan profesor o urządzeniach elektronicznych, o różnego typu elementach, nazwijmy to dnia codziennego, ale wojna w Ukrainie pokazuje, że na przykład bezzałogowe statki powietrzne są narażone na całe spektrum zagrożeń właśnie elektromagnetycznych. Czy potencjalnie rozwój tej technologii zwiększyłby szanse przeżywalności na przykład takich dronów, które...
Tak, dlatego o tym również wcześniej wspomniałem, ale materiał, który stworzyliśmy, ma jedną ciekawą funkcję, oprócz tego, że jest ekranem przed promieniowaniem elektromagnetycznym. Jest lekki. I to predysponuje go do zastosowania właśnie jako elementy ochronne w przemyśle lotniczym, drony i inne maszyny latające, gdzie waga jest kluczem, prawda? Więc tutaj widzę ogromny potencjał zastosowania tego materiału właśnie z punktu widzenia na zestaw tych cech, czyli lekkość w sensie wagi i możliwość ekranowania promieniowania elektromagnetycznego z zakresu mikrofal, czyli pasma radarowe dość szeroko.
Bardzo dziękuję, panie profesorze. Wiem, że czas jest ograniczony, tak.
Ja również.
Więc szanowni państwo, dzisiaj na pewno omówiliśmy tylko wierzchołek góry lodowej, wierzchołek góry grafenowej. Szanowni państwo, państwa i moim gościem był profesor doktor habilitowany inżynier Mariusz Zdrojek, Politechnika Warszawska. To był Skaner Defence24. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję.